Przede wszystkim gratuluję trenerowi Łukaszowi Bieli zwycięstwa i drużynie King Szczecin. Dzisiaj byli lepsi. Nasza obrona nie dojechała i zdecydowanie graliśmy za miękko. Każdy zespół ma swoje problemy. Natomiast no, my musimy, musimy zdecydowanie lepiej grać w obronie i, i to nie chodzi o jakieś zachowania, chodzi właśnie o takie małe rzeczy, coś ekstra dane z serca, z ciała a, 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 i zostawione na boisku, bo graliśmy po prostu za miękko i to było widać, a drużyna ze Szczecina w momencie, kiedy zaczyna trafiać i Melvin łapie czy Ware, wiatr w żagle, to zatrzymać ich jest bardzo ciężko. Natomiast też cały czas gdzieś tam wracaliśmy do tego meczu, tam zbliżaliśmy się na dziesięć, jedenaście, czternaście punktów i nie mogliśmy złapać, złamać tej granicy dziesięciu punktów i, i to było e, takie troszkę też dołujące, bo właśnie w tych momentach e, to jakiś nieodpowiedni rzut, to jakaś nietrafiona kontra e, i na pewno szkoda, bo, bo mimo tego, że Szczecin grał naprawdę bardzo dobrze, e, gdybyśmy troszkę więcej dyscypliny zachowali w trzeciej kwarcie, myślę, że była szansa, żeby, żeby ten wynik tak się nie rozjechał i, nie, i, i żeby nie był tak, tak wysoka, żeby nie była tak wysoka przegrana. Dziękuję.
Gratulacje dla zespołu ze Szczecina. No tutaj można powiedzieć, że, że tak jak trener powiedział, tutaj największy problem mieliśmy w obronie. Mieliśmy, przegraliśmy deskę dosyć mocno, więc tutaj za łatwe punkty spod kosza. Rzuciliśmy osiemdziesiąt dziewięć punktów, więc w ofensie było ok. Tylko mówię, musimy więcej dyscypliny w, w defensywie i, i mówię, tak, tak lepiej by, lepiej by się potoczyło to dla nas. Oddaliśmy sto jedenaście punktów, więc zdecydowanie musimy poprawić naszą obronę. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mają Państwo pytania do naszych gości?
Sebastian jest chory, przyjechał z nami, natomiast no, w nocy go bardzo mocno rozłożyło, ma gorączkę, więc został w hotelu, eee, czyli chory.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
I tak samo Patryk Nowerski nie, nie, dzisiaj nie wyszedł na, na boisko, bo, bo zmagał się z chorobą, e, więc to już dwóch.
Dzień dobry. Gratulacje dla mojej drużyny za w miarę równą, agresywną grę przez całe spotkanie. Myślę, że bardzo, bardzo znaczący był tutaj sam początek meczu, kiedy, kiedy graliśmy bardzo aktywnie w obronie. To przełożyło się na, na sporą liczbę naszych łatwych punktów. Oczywiście też pomogła nam skuteczność, ponieważ trafialiśmy właściwie wszystkie otwarte rzuty. Również, również trudne rzuty trafialiśmy, natomiast myślę, że bardzo ważne było to, że to, na to, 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 to czego chcieliśmy, jeśli chodzi o obronę, czyli nasz powrót. Naprawdę w pierwszej połowie Nie mogę mieć żadnych pretensji, jeśli chodzi o ten element. Na pewno nie, nieakceptowalna jest trzecia kwarta w tym meczu. Straciliśmy trzydzieści sześć punktów i myślę, że będziemy, będziemy musieli to o tym, o tym porozmawiać, ponieważ znowu mieliśmy moment, gdzie się zre-, zrelaksowaliśmy za bardzo i Legia doszła nas na prawie dziesięć punktów bodajże, nie pamiętam, dziesięć, dziesięć lub, lub dwanaście w tym momencie. Cieszę, cieszę się z tego zwycięstwa, bardzo, bardzo dla nas ważne zwycięstwo w, w kontekście, w kontekście gry o play-offy. Mało czasu przed nami, musimy zaleczyć wszystkie kontuzje, które, które nam, większe i drobne urazy, które nam dolegają i być gotowym do gry w sobotę w Bydgoszczy. Dziękuję.
Dziękuję. Mateusz, twoje zdanie o meczu?
No, ja chciałbym przede wszystkim podziękować drużynie naszej, bo po takim meczu, jaki przydarzył nam się ostatnio w Toruniu, no, czasami ciężko jest się pozbierać, a wydaje mi się, że wyszliśmy dzisiaj od początku z determinacją, bo, bo takie, takie mecze musimy po prostu wygrywać, jeżeli myślimy w jakikolwiek sposób o, o playoffach i myślę, że po tym meczu z Toruniem no mogło być ciężko, różnie ten mecz mógł się ułożyć, ale, ale tak jak trener powiedział, i skuteczność, i myślę, że zaangażowanie mimo tej początku tej trzeciej kwarty, myślę, że, że znakomite wykonanie.
Dziękuję. Czy są pytania do naszych gości?
Zależy w jakiej kategorii. Jeżeli chodzi o zbiórki, to nie. Jeżeli chodzi o tak zwany wskaźnik ewal, być może tak.
Znaczy to jest coś poważniejsza sprawa, ma kontuzję rozcięgna podeszwowego i to jest na tyle paskudna rzecz, że nie, nie, nie wiem tak naprawdę, czy to będzie miesiąc, czy półtora, natomiast on jest całkowicie wyłączony z treningów. W tej chwili zajmuje się tylko rehabilitacją.
Do końca okienka transferowego zostały trzy dni. Czy możemy się już spodziewać jakichś ruchów, czy to jest skład, który już będziemy oglądać do, do końca sezonu?
Znaczy ja cały czas oglądam zawodników, nie jestem w stanie określić liczby zawodników, których, których, których oglądałem, ale z, razem z prezesem rozmawialiśmy na ten temat i jakby nasze, nasze stanowisko jest takie, że my nie będziemy brali gracza takiego, który jakby w stu procentach nie odpowiada takiej charakterystyce, jak, jakie, jakiego potrzebujemy. Jesteśmy w stanie grać, Mateusz jest, co dzisiaj pokazał, jest w stanie grać dużo większe minuty niż wcześniej. Mamy też opcję grania z Clevelandem Elvinem na piątce. Także na pewno jeżeli nie będzie to gracz dokładnie taki, jakiego potrzebujemy, który zapełni nam jakby te luki, które mamy, da nam, doda nam te, takie, takie opcje, których potrzebujemy, na pewno nie będziemy grali kogoś, żeby tylko dostawić, dostawić kogoś do rotacji.